Był schyłek XIX wieku, kiedy powstał pomysł na wybudowanie trzeciego w Łodzi kościoła luterańskiego. Budowę zakończono w roku 1928. Kościół stoi na planie krzyża greckiego. Fasada jest bogato zdobiona przez potrójny portal z rozetą nad wejściem. Wieża nakryta jest iglicowym hełmem wzorowana na berlińskim Kościele Pamięci. Wnętrze to piękny widok dla wrażliwych oczu. Elementy są w zgodzie z tradycją luterańską, więc choć zdobienia są w sumie obojętne, u luteran nie ma tego blichtru, czerpią z biblijnej symboliki. Nawę główną okalają empory z galeriami. Kopuła o średnicy 17 metrów i wysokości 26 metrów jest najbardziej imponującym elementem kubatury kościoła. A żyrandol, który tam widzimy, jest największym tego rodzaju w kraju. Ołtarz z 3-metrowymi nastawami został ozdobiony płaskorzeźbami. Półkolista apsyda z prezbiterium ozdobiona jest malowidłem. Witraże to standardowy element architektury sakralnej. Niniejsze uchodzą za jedne z najpiękniejszych w mieście. Rozety na szczytach nawy poprzecznej należą do największych w Europie, liczące przeszło 7,5 metra średnicy, ustępując jedynie tym w katedrze Notre Dame w Paryżu.